Siemanero wszystkim. Biegniemy dzisiaj znów dalej po dziesięć, po dziesięć, po pięć milionów.
Tianwen calling. Remember, you're looking for a first wave battleground.
Ale spawn lipny, siedemnasta minuta.
There might be junk around, but look for anything that stands out.
Już nie mam chyba po co biec. Wszystko pozbierali. Czekaj, chociaż gdzie jestem, to... Dobra, sprawdzimy w kilka miejsc. Może coś zostało. Jakieś ochłapy. O, jakiś koleś. Albo się zrespiły nowe drony. Jak lecą takie bomby, to też nowe drony nadlatują. Respią się. O, słychać strzały. Ciekawe, czy ktoś mnie zabije w dzisiejszym teleranku. Dam mu znać, że jestem. O, chyba go zjedzą. O, puścimy flarę. Rzut zaopatrzenia weźmiemy za chwilę. Czekaj, bo ogólnie mam takie trofeum do zrobienia. Ale już mnie widzi jakiś ten... Żeby mnie ten zaopatrzenie przygniotło. No chyba nie zrobię. Dobra. O, byli tu. Gdzie ten mój loadout? Mm, kurwa, gdyby mnie nie strzelił ten chuj, to by mi się udało. Hmm, dobra. No to wszystko jest przytrzepane, trzeba lecieć w chatę. Rakietowiec. Otwarte tu jest cztery minuty. Dobra, leć. Trzeba się zresetować.
No jak mi kurde trafił? Wiem, że on całą mapę będzie leciał za mną. O, ktoś biega. Hi. No, kurwa, chce mnie trafić? O, jest następny jakiś dronik.
Security here.
Security Speranza.
Just hang on a second. There. Elevator is on its way.
No to ruszaj się, elevator. Na pusto? Jezu. Wracam na pusto, bo był lipny spawn. siedemnasta minuta chyba mi dodało dopiero. Czy tam osiemnasta. Wszystkie szafki zlutowane.
Hey, the elevator is up. Let me just check the hall.
Stay by. Stand by.
Hatch open. You're clear to return to Speranza.
O, jakiś koleś. Może mnie odstrzelić. Dzięki, ziomuś. Thanks. Dobra. Drugie podejście. Zobaczymy, gdzie ta rana spawnowało. O, może być. O, no, chociaż dobry czas jest. O, czekaj, tutaj mam ten zaopatrzenie. Spróbuję zrobić te trofeum jeszcze raz. Chodzi o to, żeby przygniótł się zrzut zaopatrzenia. O, lecimy za tą flarą niby. No i niby tutaj gdzieś ma nas przygnieść. Tutaj będzie leciał ten zrzut. Słyszę kroki.
Hello.
Hello? I co? Hello, hello, friendly, friendly. Don't worry.
O, o, o. Uda się? Jest. <laughs> Ale urwał. Tak, teraz będę forsował, a koleś mnie s... zastrzeli. Już myślałem, że strzela, a to... O, mam broń. Teraz już mogę działać. Dobra. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Koleś się nie odzywa, ale poluje chyba na jakieś małe drony. Kapuś, kapuś, sześćdziesiąt. Ciekawe, czy mnie zauważy. Przejdziemy truchcikiem koło os. I lecimy dalej. Bieg po pięć milionów. Na wajpa. Na ekspedycję. Nie wiem, dokąd lecę, ale lecę. Moją kapsułą. O, na górze jest ten skoczek. Ale to nic mi nie przeszkadza. Chyba że on tutaj wleciał. E, chyba chodzi u góry. Poszedł. Pomału. Gdzieś tam łazi, dobra. Lecimy na górę na tą zaporę. Czy gdzie tam? Po nasze skarby. Coś tam już chyba coś buszuje. Dobra, stamina. O, strażnik. Ale nie przejmuję się tam strażnikiem. Nawet mnie nie może znaleźć. I zaraz jak mnie namierzy, będzie dym. Tymi też się nie przejmuję. Powiem hello, żeby nikt nas nie zespamował. O kurwa. Nie wybuch? No czubek. Jeszcze jeden, czy nie? Dobra, to zobaczmy.
Szampan. Szampana. Czy tam wino. Co tam lądowało? Małpeczka. Małpeczka. Cza... Nic nie potrzebujemy. Sonda wylądowała. Eee, kaczuszka. Kaczuszka. Kaczyń... Kaczyński. <laughs> Cicho, muszę sobie. Teraz ta sonda zagłusza i nie słyszę, czy ktoś nadchodzi. O, już się zaczynają dobre luty. Kokosy. Już się zaczynają kokosy. Gorzej jak przyjdzie jakiś jomuś. Będzie po kokosach. Bateria się przyda. Taśma. Cześć, schowamy to tu. Żeby jak ktoś nas zabije, żeby mieć cokolwiek. Nastymki. Zbagowało się przejście. Szampan bierzem. O, kaseta, panie. Zamieniamy to za te rzeczy. Kaseta do bezpiecznej kieszeni. Ile mamy? pięćdziesiąt cztery. Dobra, lecimy do domu. Dobra. Tu można jeszcze zobaczyć szuflady. Często mi się zdarzało, że... Ale szuflady nie ma. Szuflad. Często się zdarzało, że tu blueprinty znajdowałem w szufladach. O, karabinczyk i tak dalej. Lecimy na dół. Do windy. Cicho skrytkę słyszę. Tu jest. Bandaż. O, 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 to się przyda. Lecimy w chatę. Tyryt. Mój co tak pisze, a to ładuje mi się ten... Osłona.
Ja i moje ziomki budujemy domki, gdzie... Ej, hello, hello.
Hello, Raider.
Hello, Raider. Auf Wiedersehen, Raider. O, ktoś załącza windę i nie zdążę dobiec chyba. Chociaż jakbym tu wszedł... No bo dobra, tymi schodami. Słyszę skoczka, może być niebezpiecznie. To może być zła decyzja. Ale... Podejmiemy walkę. Z szerszeniem. Come on, come on, come on. Come on, come on, come on! Yes! O. O. I to był powrót do Speranzy. Do Spermeranzy. O, to są luty, panie. Dobra, bierzemy trójkąt, kółko, kwadrat. Bierzemy stynki w kieszeń. I lecimy jeszcze raz. Eee, kurczak. Coś tam nazbierał. Kogut raczej. To wypakujemy. Nie ma miejsca? Dobra. Nie ma to nie ma. Sprzedaj. Sprzedaj. Broni w grze jest pełno. Sprzedaj. Sześć stymek nie potrzebuję, aż pięć wystarczy. Dobra, lecimy na no jeszcze raz. Lecimy na ostro. pięć milionów. Ile mam? czterysta. cztery miliony osiemset siedemdziesiąt osiem. Brakuje jeszcze dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa brakuje, dobra. Zaraz się ogarnie.
Nothing here to see, just pods on rails. Raiders, take your seat. Launching in five.
Jutro wtorek szesnasty będzie chyba... Będzie ta nowa aktualizacja śnieżna. Ciekawe, jak to będzie wyglądać.
Ciekawe, czy już od szesnastego będzie właśnie można od jutra robić, zapisywać się na tam podróż. Dobra, lecimy. Nie ma tu jakiejś broni. No, o! Coś tu jest. Sforsuj, nie forsuj. Nie ma czasu. Nie za to mi płacą. Ale wiem, gdzie jest jeszcze, jeszcze skrytka, że może być broń. Tu na końcu tego. Nie wiem, wiaduktu, czy co to jest. Most miał być. Most jakiś zawalony chyba. Na drugą stronę. No dobra, z tymki nie potrzebuję. Zrobimy tak. Zrobimy tak. Tu gdzie wystają te pręty. X X spamujemy i tutaj są kokosy. Znowu. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. I lecimy dalej. Próbujemy skoczyć na skałę, żeby nie dostać damage'a. O. Rolujemy. I wtedy nie dostajemy damage'a. Przy skoku. Też nieraz mi się to nie udaje. Ale teraz się udało. Dobra, idziemy na tą zaporkę. Co ja mam jeszcze? Tyrolkę? Nie. Palnik. O, tu znowu jest rzut. O. Jak zwykle teraz drony. A będę szedł po cichu i mnie nie, nie, nie zobaczą. Jak nie będę szedł bieg sprintem. Polecą sobie tam. No. No. I nie widzą mnie. Tam jest jakaś strzelanina. Może być niebezpiecznie. Tu sobie koło nich przebiegnę. Normalnie. O ja, no ale koło skoczka chyba sobie nie przebiegnę normalnie. Nie spodziewałem się tutaj gościa. Dobra. Skoczek, bo ja nie mam czasu. Terminy gonią.
Dobra, stymo, stymo. Adrenalina. Adrenalina. Idziemy znowu kanałami. Hop! A co to w ogóle jest? Za kryjówka. Jakieś znaki? Nie wiem. Wygląda jak jakaś skrytka. Skryza. No nie wiem, że mnie zobaczyliście. Czekaj, usłyszały dźwięk, ale zwolniłem i polecieli. No i dobrze, bo nie mam czasu na walkę. Ktoś otwiera tą sondę? Chyba. O, coś tu jest, trzeba stymę zdarzyć. Ziomek tutaj jakiś, no. Hello, hello, hello. Don't worry, friendly, friendly, you are friendly? Come, come, come. Come, come, ja cię zastrzelę, nie? Come, come, come. A potem ubudu.
Hi.
<laughs> Si. Lutuj tam. Pani, ja wiem, co mam robić. Szybko, szybko, panie. Leży skibidi. Kom, kom. Ktoś chce mnie zaprowadzić.
Kozi róg. Ja nie wiem, czy to jakieś homo. A ja tam nie idę w żadne zakamarki. Opeczka, zawsze się przyda. Szampan. O, kaseta jak zwykle nie ma miejsca. Zamienimy ją za, nie wiem za co, kurwa to. Dobra, za te coś. O. Tu jest taka ukryta skryza. Ja już jestem pełny. pięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Baterie też coś się z tego robi. No, może znajdziemy coś lepszego jeszcze tutaj. Szafeczki. Dobra, żarówkę za co zamienić? Nie wiem. Nie wiem to. O, o stymkę możemy jedną wziąć. Nic nie ma. Kom, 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 czekaj, zobaczymy do niego. Cicho. O, przetrzepane wszystko. Co druga szuflada. Pani. Czy panie. O kurwa, leży jeden z K B D. Tam coś się dzieje dziwnego. Spieprzaj stąd. Słyszałem flarę u pieszcy. Mam jakąś giwerę? Mam. Mam klameczkę. Mam małą klamkę. Ale była flara. Ci, ci biegnie ktoś po schodach. Hello, friendly? <laughs> Hi, hi, hi. Yo, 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 yo. See you later. A, dobrze mi się zestrzelił. Mam klamkę, nie zawaham się jej użyć. Mojego Glocka. O, tu też chodzi skoczek. Jak on daleko chodzi? Stamtąd? Przychodzi tu?
O, o, o. Dobra. Polecieli. Właśnie, lepiej tutaj tędy sobie pójść. Do góry, odpalić windę. Już mnie zobaczyły. Blachy. No, jak mogli mnie tu złapać? Siema. Hahaha. Bambiki. Możemy tak się bawić w chowanego cały czas. Pomyślcie trochę. Musicie się rozdzielić. I tu. I lewa. I prawa. I zginę. Ja pierdzielę. Hmm. Wygraliście jednak. Może się doczołgam, jak ktoś nie będzie chciał mnie zespamować. Załatwić. Dobra, dobra, dobra. Do spermeranzy. A, udało się. Dobra, jakoś poszło. Dobra. Na sześćdziesiąt tysięcy mamy. Dobra. Dobra, na razie to tyle na dzisiaj. Kończę. Do następnego. Myślę, że do jutra. Trzymajcie się, nara. Yo.